Witam serdecznie. Dziś podpowiem Państwu, czym kierować się przy doborze klamek i jakich błędów unikać. To pozornie małe detale, które są bardzo ważne, jeżeli chodzi o wystrój wnętrza. Dlatego jeśli wkładamy dużo serca w urządzenie domu, uważajmy, by nie popsuć efektu nietrafionym doborem klamek. Skoro chcemy kupić klamki, prawdopodobnie mamy już drzwi. Do wersji klasycznych pasują klamki z długim szyldem. Drzwi nowoczesne najlepiej prezentują się z klamkami na szyldzie kwadratowym lub okrągłym. Takie rozwiązanie nie zaburza kompozycji wnętrza i podkreśla charakter miejsca. Równie ważnym elementem jest kolorystyka drzwi. Możemy dobrać kolor klamki tak, by wraz z drzwiami stanowił stonowaną całość lub przeciwnie, na zasadzie kontrastu, tak by klamka stanowiła wyraźny, mocny akcent w pomieszczeniu. Zwróćmy też uwagę na kolor, jaki mają zawiasy i okucia drzwi. Dobierając klamkę w podobnej gamie, sprawimy, że całość będzie spójna. Mówiliśmy o tym, jak być powinno. Teraz pokażę kilka przykładów błędnych kompozycji. Każdy kolor ma wiele odcieni. Dobrze, żeby klamki miały jeden. Dlatego idąc do sklepu, najlepiej kupić od razu komplet klamek. Jeśli dokupujemy kolejne klamki, warto jednak wziąć z domu na wzór, żeby uniknąć tego typu pomyłek, jak zestawienie błyszczącego srebrnego z matowym czy złotym. Pamiętajmy też o tym, żeby klamki były na jednakowym szyldzie i o tej samej wielkości, a także by pasowały do uchwytów mebli znajdujących się w mieszkaniu. Pamiętajmy o tym, że klamki oprócz funkcjonalności stanowią też dekorację wnętrza. Mogą je wzbogacać lub odebrać mu urok. W tym sezonie najmodniejsze są drzwi białe z prostą linią. Kierujmy się zasadą spójności i harmonii, traktując przykładową klamkę jak kropkę nad i w urządzeniu mieszkania. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.